Kamil Stoch po raz 70. na podium Pucharu Świata. W Willingen był trzeci za Niemcem Stefanem Leyhe i Norwegiem Mariusem Lindvikiem.
Przepis na sukces Kamila Stocha jest prosty. Dwa równe i dalekie skoki. Dziś się to udało.
Skoki dzisiaj były na bardzo wysokim poziomie, bo obydwa w konkursie były naprawdę takie super, jakie chciałbym oddawać.
Choć apetyty po pierwszej serii były większe. Na półmetku zmagań to Stoch był na prowadzeniu.
Trochę zabrakło szczęścia w drugiej serii, ale poza tym no też dobrze, że ktoś, zwłaszcza taki ktoś jak Stefan, wygrywa pierwszy raz w swojej karierze i to jeszcze u siebie.
Zwłaszcza że w poprzednich latach Stefan Leyhe miał problemy z presją startów przed własną publicznością.
To zawsze było trudne dla mnie, by pokazać się tutaj z jak najlepszej strony, ale to poszło w zapomnienie. W końcu wygrałem.
Powodów do radości nie mieli za to pozostali Polacy. Dawid Kubacki i Jakub Wolny na półmetku plasowali się w pierwszej dziesiątce. Ostatecznie skończyli odpowiednio na 15 i 23 miejscu. Szansa na rewanż jutro o nietypowej porze. Początek transmisji o godzinie 9:40 w TVP Sport. Konkurs również w jedynce.
70. podium w karierze, czyli jubileusz. Kamil Stoch trzeci w Willingen. Kolejna szansa w przyszłym tygodniu w Bad Mitterndorf, bo niedzielny konkurs został odwołany. Dlaczego? Wiedzą Marcin Rams i Sebastian Parfianowicz.
Wszystko jasne, nie będzie Willingen 5, będzie Willingen 3. Tak to się wszystko skończy, a to za sprawą frontu, jaki przechodzi nad Hesją, który nasi niemieccy koledzy elegancko i zgrabnie nazwali Sabine. Jutro Sabine ma przynieść wiatr, którego prędkość dochodzić ma w porywach do 10-11 metrów na sekundę. O żadnym skakaniu, w ogóle o żadnej imprezie masowej nie może być mowy.
Ciekawe jest to, że do dziś plan zakładał rozegranie tego rano o 10:15. Dziś zawody odbyły się normalnie. Dziś wygrał Lokal Matador, czyli Stefan Leyhe. Po trzech skokach prowadzi też w Willingen Free. I na konferencji prasowej Kamil Stoch pytany o to, czy jutro spróbuje odebrać Stefanowi zwycięstwo w tym Willingen 5, mówi: patrzę w prognozy i wydaje mi się, że szanse mam zerowe, ale jeszcze wtedy nie wiemy, że zawody zostaną odwołane. Jak tylko skoczkowie opuścili skocznię, oficjalna informacja, Willingen 5 nazywać się będzie Willingen Free, 25 tysięcy euro zostanie wypłaconych komu? Stefanowi Leyhe. To jest bohater dnia, bohater całego tego krótkiego weekendu w Willingen. Popatrzmy na najważniejsze skoki dnia. Takie zwycięstwa smakują najlepiej, smakują łzami szczęścia ludzi, którzy znają cię od dziecka, od tego pierwszego skoku.
Miał 5 lat, gdy przyprowadziłem go tu pierwszy raz. Niesamowite, 23 lata temu. Przez te wszystkie lata przygotowywaliśmy mu skocznie, by miał dobre warunki treningu. A teraz nasz lokalny zawodnik wygrywa tu Puchar Świata. Niesamowite. Po 25 latach rozgrywania tu zawodów jesteśmy przeszczęśliwi.
Ten czwarty, piąty w drużynie zawsze w cieniu gwiazd. Tę rolę wypełniał i do niej przez lata wszystkich przyzwyczaił. Siebie chyba zresztą też, ale coś się zmieniło.
Ma po prostu dobrego trenera, nie? Już w poprzednim sezonie zobaczył, jak z cienia wychodzą Eisenbichler i Geiger i może po prostu sobie pomyślał, zaraz może ja też dam radę wygrywać.
Latem Stefan Horngacher pokazywał mu skoki Kamila Stocha jako wzór.
To prawda, pewne elementy skoku Kamila są znakomite, więc skopiowałem je do siebie.
I dziś na skok Stocha znów patrzył Leyhe z wielką uwagą. Najpierw sam poleciał w finałowej serii 144,5 metra, najdalej ze wszystkich, a potem na belce został już tylko prowadzący po pierwszej rundzie Polak. Tylko on mógł odebrać Niemcowi zwycięstwo, pierwsze w karierze. Nie odebrał 137,5 metra. Kamilowi wystarczyło do trzeciego miejsca. To 70. podium w karierze. Wynik niesamowity, ale i niedosyt się przebijał. Nie było wylewnych gratulacji od trenera, były chłodne uwagi. Na plusa od trenera dziś na pewno zapracował Jakub Wolny. Błysk radości w jego oku to towar ostatnio bardzo deficytowy, ale pojawił się po świetnym skoku w pierwszej serii. To było 10. miejsce. Po drugiej spadek na 23.
Tak, no takie skoki dodają optymizmu i no pomagają.
Ani jednego wystrzałowego skoku nie oddał dziś niestety Dawid Kubacki. Od treningu po zawody czegoś brakowało, tak przynajmniej 5 metrów brakowało. Efektem dopiero 15. miejsce.
No cóż, te skoki były takie różne. Ten pierwszy treningowy, kwalifikacyjny takie se. Później te w konkursie już sporo lepsze. Ale znowu też szczęścia do warunków nie było. No i skończyło się, jak się skończyło.
Ale nikt nie rozczarował tak bardzo jak Piotr Żyła. Trener Doleżal zapowiadał atak na podium, a skończyło się na jednej serii 124 metry i w drugiej Żyła mógł się skupić na łapaniu Pokemonów.
Co z wyścigiem o kryształową kulę Pucharu Świata? Ktoś zapyta. Ano dzisiejsze 15. miejsce nie pomogło Dawidowi Kubackiemu. On w klasyfikacji generalnej nadal jest trzeci, ale do Stefana Krafta traci 173 punkty, a po piętach depcze mu Ryoyu Kobayashi.
Czai się, Ryoyu.
Tak, do trzeciego Kubackiego Kobayashi traci punktów 4.
No i tak, zastanawialiśmy się przed tym weekendem, że niedobrze by było, gdyby zawody w Willingen zostały skrócone, gdyby ten przynajmniej jeden Puchar Świata się nie odbył, bo zostaje mniej zawodów, by pogonić lidera Pucharu Świata Stefana Krafta. Tymczasem patrząc na formę, jaką tutaj prezentował dzisiaj Dawid Kubacki, może dobrze, że te zawody się nie odbędą, bo raczej to jego strata by rosła. On tu wyraźnie dzisiaj nie czuł się dobrze. Żaden z tych skoków nie był tak naprawdę Jak z tej serii, która przynosiła mu kolejne podia w Pucharze Świata.
Bo jak powiedział od początku, testował nowe buty, przynajmniej na treningu.
A potem były stare buty, ale też pewnie wyszły jakieś stare błędy. No nic, wygląda na to, że tę rolę, może nie lidera, ale takiego zawodnika w formie, na fali, przejmuje Kamil Stoch. Rozmawiałeś dzisiaj z nim zaraz po konkursie. Chyba zadowolony, chyba pełen entuzjazmu, mimo iż była szansa na zwycięstwo.
Ba, zadowolony. I my możemy być zadowoleni z poziomu energetycznego, jaki zobaczyliśmy u Kamila Stocha. Może nie był to poziom porównywalny z Zakopanem, bo tam stało się coś niesamowitego i magicznego, ale jeżeli porównać to z Engelbergiem, no to jest już sprawa bliższa i bardziej oczywista. Posłuchajmy, zobaczmy.
Bardzo dobry konkurs, ja uważam, że zrobiłem naprawdę super pracę. Przede wszystkim skoki dzisiaj były na bardzo wysokim poziomie, bo obydwa w konkursie były naprawdę takie super, jakie chciałbym oddawać. No i trochę zabrakło szczęścia w drugiej serii, ale poza tym no też dobrze, że ktoś, zwłaszcza taki ktoś jak Stefan, wygrywa pierwszy raz w swojej karierze i to jeszcze u siebie.
Widzieliśmy po pierwszej serii, że ty de facto nie spojrzałeś na tablicę wyników, zobaczyłeś tylko odległość, odwróciłeś się, po prostu czułeś, że to było to, o co chodzi. To był skok perfekcyjny.
Znaczy, no nie ma sensu patrzeć na wyniki, skoro tak jak mówisz, no czuję, że wszystko gra, wszystko jest okej. Zresztą mamy niewiele czasu, żeby się przygotować do kolejnej serii, więc każda sekunda jest cenna.
Było podobnie w Engelbergu, to znaczy w piątek żadnych skoków nie było, wszystko skondensowane w sobotę. Ty lubisz takie maratony jednodniowe?
Znaczy ja ogólnie lubię skakać, ale dzisiaj czułem się bardzo dobrze przede wszystkim. To jest druga noc, kiedy normalnie przespałem od czasu, kiedy pojechaliśmy do Japonii, więc w końcu odpocząłem, w końcu przyszła dobra energia i mogłem ją wykorzystać, ale też no nie mam nic przeciwko temu, żeby były 4 skoki albo nawet 5 w ciągu dnia, bo tak jak mówię, lubię skakać i im więcej tego, co lubię, tym lepiej.
Cóż zrobić? Trzeba żyć. Sabine popędziła nieco tę karawanę zmierzającą po kryształową kulę Pucharu Świata. Do końca sezonu pozostało 10 konkursów. Ten kolejny to będą loty, a od lotów wiadomo, kto jest specjalistą.
Stefan Kraft, rekordzista świata w długości lotu, skoku, jakkolwiek to nazwiemy, jeszcze będzie u siebie, Kulm, Bad Mitterndorf. No trudna sprawa, żeby go dogonić w tym sezonie, bo właściwie jak patrzymy na jego portfolio, to on słabych punktów nie ma. Skocznia średnia spisuje się znakomicie, loty lata najdalej. Myślę, że to będzie trudne zadanie, ale będziemy patrzyli co za jego plecami, bo mam wrażenie, że to już dzisiejsze podium Leyhe Lindvik Stoch to jest takie podium złożone z ludzi, którzy W drugiej fazie Pucharu Świata znowu dochodzą do formy i przynajmniej ta walka o zwycięstwa konkursowe może być do końca bardzo ciekawa.
Nie zapominajmy, błagam, nie zapominajmy o Dawidzie Kubackim. Dzisiaj z nim rozmawiałem, wspominał, że tak, ta walka o kryształową kulę Pucharu Świata będzie zacięta, ale przecież on jest w grze do licha.
Przepraszam, nie wierzyłem, ale uwierzę. W Dawida zawsze wierzyć trzeba do końca.
Dziękujemy bardzo.